Cześć, jestem Linek. Mam okazję wam teraz przedstawić nową telewizję internetową Zenony. Zenony, to znaczy telewizja internetowa nie tylko w Pyrzycach, jak sama nazwa wskazuje. Znajdujemy się na Studzience, tak na to mówimy. Jest to miejsce pierwszego chrztu Pyrzyczan, to znaczy ochrzcił nasz wielki biskup yy, Otton. Tu akurat grałem to przedstawienie, które Państwu za chwilę pokażę. Oto one.
Janusz i Wiolina Janiszewscy, grupa teatralna Na Bosaka z Pyrzyckiego Domu Kultury, zespół Poetika oraz pyrzycka młodzież przygotowała widowisko plenerowe Pierwszy Chrzest. Twórcy przedstawili widowisko jako współczesną, poetycko-teatralną interpretację historycznego wydarzenia. W strugach wiosennego deszczu, co jeszcze bardziej podkreśliło nastrój, odtworzono epizody chrztu Pyrzyczan, a także elementy symboliki religijnej i narodowej.
Tutaj niegdyś poganie tańczyli wokół swoich bożków. Zwolnij to, kurwa, przecież ja nie będę za tą biegł. Chodź tu jeszcze. Tutaj w tym miejscu, przy ulicy Warszawskiej, znajduje się miejsce takie jak Studzienka. Tutaj poganie czcili niegdyś swoje bożki. Gdy w którymś tam roku, już nie pamiętam w którym, a mniejsza z tym, przyjechał sobie Otton ze swoją załogą całą, ekipką i ochrzcił nas. Na katolików, oczywiście. Rzymskokatolicki kościół nas ochrzcił tu w tym miejscu. Tu jest krzyż. Tu czasami dzieją się niezłe akcje. Wieczorami, w dzień, na przykład przychodzą tu ludzie, żeby sobie posiedzieć. Podobać słonecznik, wypić Coca-Colę i tym podobne trunki. <laughs> Ale wieczorem dzieje się tutaj zupełnie co innego. Siadamy, myślimy, niektórzy się nawet modlą. Ja na przykład bardzo wierzę w to, że kiedyś coś osiągnę. Dlatego robię to, co robię. Telewizja Zenony, jak sama nazwa wskazuje, pochodzi od nazwy, od imienia mojego ojca. A kiedyś ta nazwa należała do zespołu, który on stworzył. Ja kontynuuję jakoś tą tradycję rodzinną. No i myślę, że się w tym sprawdzę.